Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, od ponad dwóch tygodni na Ukrainie trwa wojna. Jest to trudny czas dla naszych sąsiadów, ale też niełatwy dla naszego kraju. My jako Urząd Miasta w Lubartowie, analizując sytuację jeszcze przez kilka dni, kilkanaście dni przed wybuchem wojny, zwróciliśmy się do naszych miast partnerskich z propozycją pomocy. Pomocy w różnym wykonaniu, od materiałów najbardziej potrzebnych, poprzez pomoc osobom najbardziej potrzebującym. Niestety nasze analizy, nie tylko nasze, potwierdziły się. Wojna wybuchła i do Polski zmierzały i zmierzają nadal ogromne rzesze osób, które uciekają przed tym konfliktem. Musimy im pomóc. Oprócz państwa, które stara się realizować te zadania, to na samorządach spoczął największy obowiązek w tym zakresie. My jako miasto wywiązaliśmy się z tego obowiązku i dalej zamierzamy się wywiązywać. Na samym początku konfliktu, w pierwszych godzinach, powołałem, można powiedzieć, taki sztab, który koordynuje akcję pomocy tym osobom najbardziej potrzebującym. Wyznaczyłem koordynatora tej akcji i ta osoba analizuje sytuację i w miarę możliwości udziela pomocy. Do tej pomocy dołączyło się wiele osób. Urząd, koordynator to jedno, ale myślę, że bez naszych wspaniałych mieszkańców ta pomoc by była po prostu niemożliwa. Nasi mieszkańcy, którzy mają, mają wielkie serca, włączyli się od razu w tą pomoc i za to bardzo serdecznie chciałbym Państwu podziękować. Mieszkańcy, jak również wielu wolontariuszy, którzy nie czekali na wezwania, sami stawili się, aby nam pomóc i pomóc osobom najbardziej potrzebującym. Nie byłoby tej pomocy, gdyby nie nasi przedsiębiorcy, którym też bardzo serdecznie dziękuję. Naprawdę nie sposób wymienić wszystkich, ale wszyscy przedsiębiorcy lubartowscy od darów, poprzez wpłaty, poprzez nawet obsługę gastronomiczną codziennie pomagają osobom najbardziej potrzebującym, a przypomnę, są to przede wszystkim matki i małe dzieci i osoby starsze, które tej pomocy potrzebują. Wielkie podziękowania również dla pracowników miasta, jak również jednostek podległych, szkół, przedszkoli, którzy również organizują, tak jak mogą, i to jest najpiękniejsze, zbiórki najbardziej potrzebnych rzeczy tym osobom, małym dzieciom i ich matkom, i osobom starszym.
Bardzo dziękuję też przewoźnikom krajowym, jak i również zagranicznym, bez których nie moglibyśmy wysłać już trzech transportów. Podkreślam, trzech transportów do naszych miast partnerskich i przyjaciół, których mamy na Ukrainie. Za to też bardzo serdecznie dziękuję. Naprawdę wszyscy pomagają jak mogą. Nasi mieszkańcy, którzy nie mieszkają już w Lubartowie, którzy mieszkają w Niemczech, w innych, w Belgii na przykład, również zbierają tam dla nas, dla naszego miasta, dla naszych miast partnerskich te wszystkie dary, dary wielkiego serca, które do nas docierają. Pojawiają się też samorządy, które, z którymi współpracujemy, bądź nawiązaliśmy współpracę, które również chcą wspierać nasze dary, które przekazujemy za granicę. Za nie serdecznie dziękuję. Ta zbiórka dalej trwa, potrzeby są ogromne, tych uchodźców jest coraz więcej, ale bardzo bym prosił, aby do końca tej wojny, mam nadzieję, że ona się już skończy jak najszybciej, już niedługo, bo wszyscy tego oczekujemy, bo wojna to niestety jest ogromny problem, nie tylko dla tego państwa, jakim jest Ukraina, ale też dla sąsiadów. Proszę, żeby do czasu zakończenia tego konfliktu dalej Państwo pomagali, żebyśmy się wszyscy włączyli w tą pomoc, a za okazaną pomoc bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Jako osoba wyznaczona jako koordynator do spraw pomocy uchodźcom do naszego miasta, chciałem Państwu przedstawić, poinformować o działaniach, jakie podjęliśmy w ostatnim czasie w tym zakresie. Na samym początku, po wybuchu wojny, po spotkaniu z P C K podjęliśmy decyzję o otworzeniu wspólnego magazynu tutaj w budynkach po Straży Pożar-, po Starej Straży Pożarnej, w którym będą zbierane artykuły pomocy zarówno dla osób, które przybywają do naszego miasta, jak również na potrzeby tutaj dla naszych miast partnerskich, artykuły medyczne, artykuły spożywcze, różne tego typu rzeczy. Magazyn wystartował w poniedziałek. W piątek jeszcze utworzyliśmy specjalny adres mailowy wsparcie Ukrainy małpa u m lubartow kropka p l, na który poprosiliśmy, aby osoby mogące przyjąć pod swój dach uchodźców deklarowały tutaj posiadanie takiego zakwaterowania takich mieszkań. Magazyn, tak jak powiedziałem, wystartował w poniedziałek. W poniedziałek mieliśmy już tutaj oferty, propozycje od wielu naszych mieszkańców, którzy zadeklarowali możliwość zakwaterowania tychże uchodźców u siebie w domach. Na chwilę obecną zakwaterowaliśmy ponad sześćdziesiąt osób w kilkunastu mieszkaniach. Posiadamy jeszcze takie mieszkania, co prawda już w ograniczonym zakresie, ale jeszcze, jeszcze kwaterujemy nadal te osoby, które przybywają. Rozlokowujemy te osoby w miarę możliwości i w miarę tych lokali, które, <clears throat> które nasi mieszkańcy udostępnili. <clears throat> Zostało również udostępnione Specjalne konto dzięki Fundacji Stella imienia Agaty Orłowskiej, na które tutaj zachęcamy do wpłat zarówno mieszkańców miasta, jak i mieszkańców powiatu do wpłat, aby z tych pieniędzy można było sfinansować najpotrzebniejsze zakupy, czy to dla osób, które przybyły tutaj na miejsce i czegoś im brakuje, jak również zakupy środków medycznych, które wyślemy na Ukrainę, tutaj do naszych miast partnerskich lub do miast, które zgłosiły się do nas z prośbą o pomoc. W tej chwili wpłat jest na, na kilkanaście tysięcy złotych, za które serdecznie dziękujemy. Jeśli chodzi o inne działania, które zostały podjęte, również tutaj oddolna inicjatywa pracowników Urzędu Miasta, została przeprowadzona specjalna zbiórka <clears throat> pieniężna. Zebrane zostało prawie cztery tysiące złotych, za które zostały opłacone środki medyczne, środki opatrunkowe oraz konserwy, które wyjechały na Ukrainę transportem. Wysłaliśmy trzy autobusy na Ukrainę do miejscowości naszego miasta partnerskiego Sławuta, jak również do miejscowości Równe. Pojechały również środki opatrunkowe i środki medyczne do Kijowa i Żytomierza przez Lwów. Mamy możliwość tutaj dzięki kontaktom z przewoźnikami ukraińskimi, aby oni te autobusy do nas podstawiali i abyśmy te materiały wysyłali. Wpłynęło do nas kilka pism z zapotrzebowaniem tutaj od partnerów, między innymi właśnie Sławuta, Emilczyn, Bursztyn, e, mm, Lwów, e, który, którzy proszą właśnie tutaj o to, aby, aby konkretne materiały im zbierać i sukcesywnie będziemy informować o tym Państwa, co tam właśnie jest najbardziej potrzebne, bo tutaj y, ci uchodźcy, którzy do nas przyjeżdżają, dzięki tutaj Państwa pomocy, tutaj pomocy naszych mieszkańców oraz zebranym tutaj darom w magazynie, z którego tutaj ci uchodźcy mogą korzystać, mogą się zgłosić do magazynu, mogą przyjść, odebrać sobie potrze- potrzebne rzeczy, których im brakuje. Jest to wydawane każdemu, kto zgłosi się do naszego magazynu, także to wszystko działa, a jednak najbardziej, największe potrzeby mają tutaj osoby tam na froncie, bezpośrednio na Ukrainie i my właśnie staramy się tutaj na te ich apele reagować i te transporty wysyłać w miarę możliwości. Pozyskujemy te materiały również tutaj z naszych zaprzyjaźnionych gmin. Otrzymaliśmy ponad dziesięć ton towaru od gmin z Wielkopolski, gmina Czempiń, gmina Krzywiń. Przysłały nam ten towar właśnie, który pojechał na Ukrainę, jak również tutaj Lubartowianka, która zamieszkuje, pochodzi z Lubartowa, zamieszkuje w tej chwili w Niemczech, przysłała nam tutaj pełen autokar wypełniony różnymi produktami, materiałami, z których część tutaj zasiliła nasz magazyn, natomiast część pojechała bezpośrednio właśnie na Ukrainę. Jak również w ubiegłym tygodniu przyjechał tir z darami, które właśnie podobnie środki, materiały tutaj medyczne, opatrunkowe pojechały na Ukrainę, natomiast materiały ubrania czy materiały tutaj żywieniowe zasiliły nasz magazyn. Mamy również informację, że również taki tir jeszcze do nas jeden przyjedzie z Niemiec oraz mamy też informację, że będziemy otrzymywali jeszcze wsparcie z różnych stron tutaj na potrzeby naszego magazynu, aby tutaj to wszystko u nas sprawnie działało. Także tutaj jako koordynator tutaj zachęcam do kontaktu, jeśli są jakieś potrzeby, bezpośrednio w czymś trzeba pomóc Państwu, proszę dzwonić tutaj do mnie czy, czy do Michała Błaszczaka. Numery są podane do publicznej wiadomości. Jesteśmy gotowi.